Jesteśmy dzisiaj na Śląsku i sprawdzimy, co tutaj ludzie zgubili na kąpielisku. Umyłem trochę linę. Może nie pachnie jakoś super, ale przynajmniej nie jest taka brudna.
Ty myłeś, czy twoja mama myła?
Ja myłem. Rękawice też trochę wyczyszczone. No i nas jest główny aktor.
Pokaż go.
<laughs> Jak się prezentuje?
A właśnie, bo my są na Śląsku, ja mogę teraz gadać.
Ja, i właśnie miałeś gadać cały odcinek.
No, ja zapomniał, mogę sobie podlistać.
Ja, gadaj, gadaj, gadaj.
Ale ja będę gadał, wiesz, normalnie, nie jak Remek, tak. Ja nie, nie, ja nie cygania, ja nie ma cy, ty.
Ja, tak. To jest prawdziwy Ślązok.
Ja jest z rodziny Ślązoków, kaj się wszyscy, kaj wszyscy godali, ja też godał.
I dalej go docieni.
I ja godomy, ale często mówimy, bo wiesz, no już tak, tak gwara troszeczkę zanika, no i częściej się jednak mimo wszystko w jakichś urzędach, jakichś miejscach, instytucjach korzysta z, z poprawnej, e, to się korzysta z poprawnej polszczyzny.
Pierwszy rzut. Ej, kurde, a mogliśmy się zamienić i żebyś na przykład, na przykład ty na samym początku rzucał, nie? To byłoby też coś ciekawego.
No, to może w następnym województwie.
Dobra, no. Pierwszy oczywiście rzut stresuje, ale yo! Co to macie dla nas ciekawego w tym Sosnowcu? Albo nieciekawego, cokolwiek coś macie dla nas. Przyznać się ktoś, no ale dobra, coś, albo dużo mułu, albo coś już mamy fajnego.
Co ty gadasz? Pierwszy rzut?
Nie, no dobra, nie, chyba nie mamy. Chociaż kurde, coś, coś tu czu, czuć, wiesz, czuć.
Czuć to często w aucie, jak jedziemy razem.
Ha! To racja akurat. Mamy dobrą passę. No, coś mam wrażenie, że tutaj chciałby wyjść, ale nie potrafi. Dobra, lewo, prawo. Chyba na razie nie wyjdzie, ale spróbujemy tutaj jeszcze z tym powalczyć ewentualnie. O, trochę to pobudzimy do życia. Dobra, wyciągam. Choć nic dużego chyba nie ma finalnie, ale jak to wygląda? Powiedz mi. Jest zamulone? Nie, nie jest zamulone. No co byśmy mogli znaleźć, chłopie? Co byśmy mogli znaleźć na dobry początek? Bida kapsel. Jeden kapselek.
Co piłem w Śląsku? Na Śląsku.
Lech.
Lech?
Lech.
Poka.
Poka, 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 pech, lech.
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 Lech. Teraz uważaj, będę rzucał daleko. Będę rzucał tak daleko, jak ile się da. Żartuję, tak daleko nie potrafię.
Pokaż, no.
Ciekawe, czy wzbudzamy zainteresowanie tutaj.
A mnie ciekawi to, czy ty dobrze rzucałeś piłeczką palantową w podstawówce.
<laughs> Albo nie wiem, czy wiecie, ale Marek, że <laughs> całkiem dobry w tym był.
<laughs> Bo... Wszystko, co związane z palantem, mi wychodziło.
<laughs> Ej, czyli też ci wyszedłem?
<laughs> No.
Przejdziemy się trochę, bo... O, no, teraz tu czuję coś. Kurde, no. Chyba że to są jakieś fundamenty. Dobra, spróbujemy to jakoś rozruszyć. O nie.
O yo.
Ale żeby było ok, przynajmniej do kolekcji mamy Lecha.
Duo. Mm.
Bracia e, Lech. Jest...
Ja wiesz, że kiedyś Lech miał zbanowaną reklamę?
Tak?
Za zimnego Lecha?
Aj, no tak, tak, tak. Wiem, wiem.
Niefortunny zbieg okoliczności, znaczy zbieg okoliczności, po prostu timing niefortunny.
Niefortunny timing. Myślisz, że to było specjalne?
Nie, no kurde, nie no, wątpię.
Ej, jest tu kłódka. Jak jest kłódka, wiesz co to oznacza? Że gdzieś tam może być kluczyk.
Mhm.
Uważaj, panie Mareczku, <laughs> bo zaraz może pociągnąć ci.
Czekaj, czekaj, bo to są moje szczęśliwe klapki, musisz coś fajnego wyłowić.
Ej, a może taniec?
Okej, let's go.
Pound. <laughs> Wow. Chcemy coś fajnego. To jest cel na dziś. Na, za, na każdy dzień. O nie. Ha, na każdy dzień. No dobra, wyciągam z ciekawości. Coś jest małego. Albo kapsel, albo moneta. Jest! Moneta. Coś ciekawszego. Chyba miałeś rację, jest to pięć groszy.
Pięć groszy.
Fajne, solidne.
Ja powiedziałem pięćdziesiąt, ale możemy przyznać, że miałem rację.
A, pięć... Marek, ty masz zawsze pięć groszy, fajnie. Wow. Pierwszy pieniądz. Dobra, ale spróbujemy teraz zrobić inną taktykę. Obejdziemy... Aj! Obejdziemy sobie po prostu brzeg na spokojnie. Bez nerwów. Wiadomo, pieniądze raczej upadają blisko. To jest jak z jabłkiem jabłonią. Oj, tu coś jest dużego. To fajnie byłoby ominąć. Przez te zamulenie mam takie wrażenie, że jakby ciągle coś tam było, nie? Ciągle coś tam było i mam taką ochotę. Mm, hmm, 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 hmm. Wiesz, o co mi chodzi, nie? Ej, coś jest, ale chyba kapsel. Eee, groszówka.
Coś jest.
Jakby było, jakbyśmy wyciągnęli jeszcze jakieś, nie wiem, coś ciekawszego, to by było jeszcze lepiej.
No, no, no.
No, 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 ale tak jest fajnie. Tak jest fajnie. Przyjemny, przyjemny dzień z Markiem, wakacje. Póki u nas przynajmniej w naszej strefie są jeszcze. Spacer, e, wyprowadzanie rzeki, jak to nazwał słynny...
Mhm.
O nie, tu jest e, barierka, jest barierka, jakaś drabinka. Drabinki my się boimy. Spróbujemy to ominąć, żeby przypadkiem nie dotknąć. Że jakieś tam kapsle są nabite. Na kapslach to my nie poprzestajemy, Marek. Ja mam ambicje jak stąd do, do Chorzowa. Ale mogliście tu jakieś zgubić coś fajnego, jakiś rower i w drugą stronę. Ale dalej, dalej. Ale to będzie łowi. O, ale się nałowimy. Oj, oj, oj. Dobra, wyciągam. Jo! Dobra! Są ciekawe rzeczy, stary. Są ciekawe, ciekawostki.
Wow, wow! To fakt.
Wow. I to naprawdę, naprawdę ciekawe. Zaczniemy od, od czegoś takiego. Ej, co to może być? To jest jakiś... Wygląda jak młotek na łańcuchu. O kurde, się przestraszyłem. <laughs> Ja się przestraszyłem. Dobra, trochę, trochę dalej.
I to nie jest ten, to nie jest ten młotek, który jest na przykład w tramwaju na emergency wybicie szyby?
Sprawa do sądu. Ej, no. Tak wygląda, stary. Ej, no, jeśli by był zawieszony gdzieś, to by się zgadzało.
No. No.
Czyli tutaj była jakaś sytuacja niebezpieczna. Ktoś musiał zbić szybkę.
Wiesz co, ja myślę, że tu trzeba to po prostu rekonstrukcję wydarzeń odtworzyć i pomyśleć, skąd to się wzięło. Pora na detektywa Jakuba. Jakub?
Hmm. Okej. Autobusy tędy nie jeżdżą. Wydaje mi się. Nie wiem.
<laughs> To był, to jest koniec wątku detektywistycznego.
No ale ciekawe. Ja, ja liczę na to na widzów. Kto stworzy lepszą historię a propos tego młotka, wygrywa. Dobra, oprócz tego kapsle, kapsle, kapsle. Za jednym zamachem tutaj siedem kapsli. Wow. No dobra, ale jeszcze jedna rzecz.
A, stary. Kłódka. Zaraz ci też dam tobie połowić, nie?
Chłopie, dobry.
Bo wiesz, my się powinniśmy zmieniać częściej, a nie tak, że godzinę ja, godzinę ty, tylko powinniśmy tak co, co pół godziny. <laughs>
Nie, no bo jak już na... złapiesz rytm, to potem lecisz, nie? Jest flow.
Dobra, idziemy dalej. Idziemy dalej. Znowu linę będę musiał chyba odczepić. Dobra, chyba będę musiał iść po linę. Idę po linę, szybko skoczę. Stary, poczekaj tu na mnie, dobrze?
Mhm.
Poczekałeś na mnie. Dzięki. Wiesz co, nie będę przyczepiał liny jak coś. Na razie idziemy spacerem farmera, więc nie ma co przyczepiać nawet. O, nie mogę, panie Marku, bo ty, pan Marek, ty jest już niezłym ekspertem w tej dziedzinie.
Jaki?
No, łowienia magnesem. Pamiętam jak, pamiętam jak zaczynałeś, jak mówiłeś, nie, ja nie wiem, jak z czym to się je.
No i trochę awansowałem chyba.
Dzisiaj, stary, dzisiaj Marek je. Wiesz, czym to się je.
Dzisiaj to bym mógł robić wykłady stary na temat magnesu.
Mógłbyś, no naprawdę.
Łowieniem magnesu, o.
Ciągniemy w jedną stronę, potem sobie znów wrócimy. Różne taktyki oczywiście. Oj tak. Może przyspieszymy. Myślisz, że szybkość tutaj yy, przeszkadza?
W tym przypadku? Nie wiem. <laughs>
Mam wrażenie, że tam niezłe rzeczy złowiliśmy, ale jeszcze tego nie wyciągamy. Budujemy napięcie. Ajajaj. Panie Marku, budujemy to. Czy tam będzie szokozja? O, o, jakbyś miał obstawiać, Marek?
No czy co?
Czy będzie coś fajnego, czy będzie szokozja, czy nie?
Będzie przeciętnie.
Przeciętnie, nie wierzę we mnie. Dobrze, no rozumiem.
Ale będzie jedna większa rzecz. Chyba bukiet.
Ha! Mm. Ej, ale patrz, co jest! Ej, oprócz mo są monety i jest ten, opaska.
O! Opaska.
Zaraz ją rozwiniemy. O, ale to... Mm. Ajajaj, śmierdzi.
Karamba?
O, no to śmierdzi tak, że mam się ochotę zżygać, ale, ale jesteśmy ciekawi tego. To jest opaska z Gdańska. Jesteśmy na Śląsku.
Coś tu nie gra.
Coś tu nie gra.
Ewidentnie coś tu nie gra, Kuba.
Coś mi się wydaje. Po pierwsze, młotek autobusowy. Tutaj. Tutaj autobusy nie jeżdżą. Po drugie, opaska z Gdańska. Tutaj. Gdańsk tutaj nie jest. Do Gdańska nas dzieli około z pięćset kilometrów. sześćset. Co oznacza? Co oznacza portal? Proszę Państwa, tu gdzieś jest portal i pojawiają się randomowe rzeczy. Ktoś w Gdańsku to wyrzucił. Pewnie do rzeki. I to się pojawiło tutaj. Stoimy przed ważnym odkryciem. To może być najkrótsza droga do Gdańska albo z Gdańska do Sosnowca. Wow.
Kurde, ale tu są zagadki dzisiaj. Ciekawe zagadki Sosnowca.
<laughs>
Wow!
Dobra, idziemy dalej jeszcze, bo tu... Dobra, idziemy tutaj. Przejdziemy się jeszcze tutaj za, bo za bolec. Olk...
Kurde.
Ja potem będziesz gadał, jo, ja tu nie stąpam na tym, nie.
Ja to specjalnie zrobiłem teraz.
Ja, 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 ty mnie obrudziłeś, chłopie. Dobra, kurde, muszę znowu obejść ten e, drut, drut ten, tą kolumnę, bo się boję, że się przykleimy tutaj. Idziemy dalej tutaj. Na dno. Na dno, kapitanie.
To Kuba. A, to, to tylko tak sprawdzałem, wiesz, czy się nie wypierniczy. I się wypierniczył, ale to chyba było celowe.
Dobry, też tak zawsze mówię.
Kurde, sk skąd ty go tu wziąłeś?
No, wyłowiłem.
No? Co?
Wyłowiłem, a co?
Myślałem, że nazwiesz go jakoś. Typu kogoś, kogo nie lubisz.
Dobra, coś, coś czuję, że już powoli coś mamy, nie? Ale jeszcze z- zakręcimy sobie tutaj i podejdziemy do ciebie bliżej. O, bąbelki, jakie bąbelki puściło w ogóle. Za małe buty mówi, że ma. Zatańczymy jeszcze. Jest trochę znalezisk już. Co by nie powiedzieć, czyli musimy jeszcze opłukać, bo już widzę, że jeszcze tam zamulone to jest trochę. Ale co by nie mówić, Sosnowcy lubią pić piwo.
Chyba w każdym województwie lubię pić piwo.
Dlatego do każdego województwa jeździmy. Ale ej! Są, je, jest ile monet i są klucze, stary.
Żartujesz? Ja może do którejś z tych kłódek.
No.
Albo do tej kłódki jednej.
Ej, tak. Dobra, kurde, otwieramy to. Ej, ale dużo monet jeszcze się udało, więc tutaj też.
Usiądźmy sobie tam.
No dobra, kapsel, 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 kapsel. To można tam było kiedyś kupić koszulkę Raziego.
No.
Ej, ale ile, ej, szczerze, nigdy nie miałem za, za jednym razem tyle monet. Klucze. Stary, ktoś miał potrójne klucze. Nie, nie byle jakie, przecież nie byle jakie. Potrójne klucze. Dobra, zaczynamy od grosza. Tutaj grosik, nie zgadniecie, ale to też jest, to też jest grosik. Ale tutaj też jest grosz. Całe szczęście, to mamy grosz. Więc e, czyżby to były wszystkie nasze monety? Są jeszcze kapsle. Oj, nie, nie klejcie się tutaj do mnie. Dużo monet za jednym razem, ale wszystko niestety nominał nie taki, jaki nam pasuje, nie? My lubimy grube pieniądze.
W ogóle, kurczę, ładnie tu. Tu jest plaża, woda, tu jest molo. Kurde, pięknie. Ten Sosnowiec nie jest taki zły. Zawsze mi mówili, że jest szary, smutny.
O, moje plecy, kurwa!
Stary, jesteś gotów?
Stary, nie, wydaje mi się, że przynosisz szczęście, Marek, tej serii i coś fajnego znajdziesz.
No. Coś, coś w tym jest. Jeszcze jedna śrubka była. Podniosę to zaraz.
<laughs> Rzucaj, rzucaj.
Tylko rzucę. Kurde, dorzucę tam, do Shaquille O'Neal? Nie, to nie ma szans, za daleko. Nawet mi się tak nie chce.
<laughs>
O kurde, <laughs> prawie się potknąłem w własny klapek. O, to był znak, żeby nie rzucać tak daleko, dobra.
Yeah, to był naprawdę daleki rzut.
Kurde, sorry, trochę mi puściła koszulka.
<laughs> Yeah, dobrze wygląda w tym. Ej, kurde, ojojoj.
To był cosplay.
Zgadnijcie kogo.
<laughs> Ale my go lubimy, naprawdę. My się lubimy między sobą w ogóle. To jest linka jakaś. Jakaś linka się zahaczyła.
Ej, ale coś jeszcze jakiś tam fajny jest.
No, dużo tego. W ogóle korek metalowy jakiś nawet. Ej!
Ej, to wygląda z... Co to w ogóle jest? Ale to wygląda, to jest z paska. A co to jest?
To wygląda jak lampa rowerowa. I to jeszcze na U S B ładowanie.
Ej.
Ej, no, to wygląda jak lampa do roweru. Ma ten zaczep, widzisz? Tylko że na mały rower.
To jest... No taki mini, mini rowerek.
K L S firma. Guzik już jest y, Wyła, wyłonaczony. Ale fajne.
Fajne, widzisz, Marek? Ja wiedziałem, że ty przynosisz y, szczęście.
Fajne.
Ale jest taki problem, jeśli na przykład czegoś nie nagrałem, to jest...
No.
To, to ja się też za bardzo tym jaram, jak coś wyciągasz.
No.
I ja po prostu już nie patrzę na obiektyw kamery, co nagrywam. Ja po prostu, ja po prostu się skupiam, co tam wyciągasz i czy da radę to wyciągnąć.
No ja czasem też tak mam z tobą, no.
No, przepraszam.
Znowu tu były tosty jedzone. Śrubka jedna. Kapsle. Ja już bym nie zwracał uwagi na jakie firmy te kapsle. Somersby widzę regionalne jakieś, no.
No już mam dużo.
No i to tyle. O kurde, jeszcze kapsle.
Kurde, jeszcze więcej.
I jeszcze dwa grosze.
Ej, jest grosz.
Dwa grosze. To też jakieś gówno. No i lechy. No i to tyle, no. Ale ciekawa zdobycz. Lampa. Już fajnie pod miniaturkę można.
<laughs> Olśniło nas!
O kurwa! <laughs> Tak pyrskło!
O kurde!
Kurwa, lampa poszła! Lampa poszła, kurwa! Znowu zrobiłem ten błąd! To był ten sam błąd. Zapomniałem, że tam jest przyczepione. Ja myślałem, że tutaj jest przyczepione. Ale była lampa.
Była lampa i poszła na dno.
Zaraz ją wy... wyłowimy ją jeszcze raz. Nie mogła wpaść za głęboko.
Teraz zrobimy lepszą reakcję, teraz to na pewno nagram.
<laughs> Teraz to nagrasz. Dobra, spróbuję w drugą stronę. Ale fajnie słoneczko wyszło.
No,
Czuję, jak się mi skóra opala.
ja na przykład założyłem znów bluzę, bo było mi chłodno i teraz znowu jest za ciepło. To jest niestety urok życia. <laughs> Jak to mówią, u sąsiada zawsze jest trawa jest bardziej zielona, nie?
O, wyłowiłem z powrotem lampę.
Dobrze, Maro.
Widzisz?
Czekaj, reakcja, reakcja. Co wyłowiłeś? <gasps> O, co ty gadasz?
Wow, to je wyczyścimy.
Czy to jest lampa?
Lamp, lampa, lampa. Już gdzieś taką widziałem. <laughs> I kapsel. I moneta. I to chyba nawet pięć groszy.
Mm, tuzinkowo?
Wygląda jak pięć groszy. No, tę lampkę się udało wyłowić.
O, tak, tak. Nie, nie potrzebują państwo?
Prawdopodobnie, no.
<laughs>
<laughs>
Jakby to był osiemnasty wiek, to by było wartościowe.
Tak, dokładnie.
No. Też nie wiem, czy w sumie w osiemnastym wieku wartościowe by były lampki na rower. Tam nie mieli rowerów chyba wtedy, nie?
Nie mówili o monecie.
A, myślę, nie wiem, wydaje mi się o, o lampce.
O monecie.
Nie, lampce chyba mówili.
O monecie. Chcesz się bić? Jeśli dobrze wiecie, to spory odsetek ludzi nie subskrybuje tego kanału. Fajnie byłoby to zmienić, więc klikajcie sobie w ten guziczek, który się wam wyświetla, a my będziemy z Kubusiem szczęśliwi. I obserwujcie też nasze Instagramy.
Nagrywam cię teraz. O, o, o nie. To coś czuję, że będzie ryzykowne, albo zaraz się przykle...
Mały, mały, mały zakres ruchu tutaj jest, bardzo.
Ej! No, szczerze?
Siła ośrodkowa.
Szczerze myślałem, że zaraz się przykryj do, do, do czegoś z boku, do pomostu. Ale jak się, jak myliłem się, myliłem się, myl, myliłem się.
Cieszę się, nie, że nie musiałem nic mówić, sam się wyjaśniłeś. Bardzo dobrze.
Czuj.
Możliwe, że coś mogę ten taszczyć, ale nie jestem w stu procentach pewny. Takie pięćdziesiąt sześć procent. To był pierwszy procent, który mi przyszedł do głowy. pięćdziesiąt sześć. Dobrze brzmi. Teraz widzowie tapujcie i obstawiajcie, co wyłowię w tym momencie. Coś fajnego, coś, co trafi na miniaturkę.
Właśnie, nie mam jeszcze miniaturki, musi coś być to naprawdę giga.
W ostateczności lampa.
Jest to? O, reakcja, reakcja, reakcja. Marek, dawaj. O, krzycz, krzycz.
Całe nic! Dawno tego nie było. Dawno tego nie robiłem w ogóle. Więc zacznę sobie od dołu. O kurde, ale mi plecy nadupczałem. Dobra, nie.
<laughs> Właśnie chciałem to powiedzieć. Ja to czekałem, aż to skończy, żeby powiedzieć. Teraz przebitkę, jak Marek mówi, że go plecy bolą. <laughs> Ale całe szczęście, znaczy całe szczęście, nie, no całe nieszczęście, Marek sobie sam przypomniał o swoim bólu.
Nie, bo od razu był pierwszy ból. Kurde, stary chłopie. Masakra, ja się teraz smaruję jakimś żelem, proszę państwa. Ach, za dużo roboty. Odnoszenia bagaży, Jakuba.
<laughs> Hej, nieprawda, nieprawda.
To, nie, to nieprawda akurat. Dużo, miałem dużo remont, miałem dużo mebli nowych, dużo wiercenia, dużo przeciągania, no, dużo wszystkiego. Uuu.
Nie przeszkadza.
Nie, broń Boże!
Takie słodziaki nigdy nie przeszkadzają.
<laughs> Coś tu jest. Coś chyba fajnego.
Ej, dobra, już czuję, widzę te bąble, jak opuszczają. Dostaje się powietrze. A, aż to nagramy, kurde, jeśli uda, damy radę, ale coś tu musicie wierzyć na słowo, tam przed chwilą bąble były. Takie ogromne bąble powietrza, to są takie malutkie. Wiesz co, w ogóle widziałem jeszcze taką taktykę, żeby rzucać na dwa magnesy w jedno miejsce i to wtedy z większą siłą wyrywasz.
Jaką? Bo opowiadaj, ja cię słucham. No. No, no, no. To ma sens. Tu coś było, Kuba. O, czekaj, sprawdzę tylko test. Wątpię, że coś będzie już. No.
A nie, ale tam też mi się wydaje, że tam coś jest dużego. <clears throat> Przepraszam, zbekałem się.
Proszę, proszę.
Możliwe, że jest zakopane. No niestety tu jest, tu jest muł. A jak jest muł, to rzeczy utykają w mule. To jest problem.
Kurde, prawie. Czuję, jak magnes, jak się przyciąga. Jest tam coś, Kuba. Ja to dzisiaj wyjmę, bo to może być coś fajnego.
Jak ja w ogóle wyglądam w tym obiektywie? Ej, fajnie całkiem. I o, ciekawostka w ogóle. W końcu moje oko się naprawiło. Zapalenie spojówek przestało działać i już jest praktycznie, praktycznie norma. Wróciłem do zdrowia. Wszystko dzięki medykowi i twoim kroplom do ocza. Znaczy nie twoim, bo ty tego nie wymyśliłeś, ale ogarnąłeś mi receptę, więc dziękuję. Wow.
Się bałem, że nie przyczepiłem, wiesz? I potem tylko patrzę, gdzie jest końcówka. Kurczę, ja jestem już tak trochę negatywnie nastawiony, bo tu jest zbyt czysto.
Ale
A czy to nie jest źle? To jest właśnie na plus nawet, nie?
w drodze do naszego noclegu jest jeszcze jedno takie dosyć ciekawe miejsce.
No. Gdzie można połowić?
Można, no. Jest to most nad rzeką.
O! No bo tu jest czyściutko. W sumie, no i to dobrze, ale okazów nie wyłowimy.
Tylko brudne pieniądze. Siemano, witam was w kolejnym odcinku połowy. Połowy. Bo na razie nie ma jeszcze całości, na razie mamy tylko połowy. Jak będzie całość, to byśmy to wyłowimy coś dużego. Wracamy do starej taktyki. Marek chciał tutaj tak teraz spokojnie sobie łowić. My zrobimy znowu fast, szybki y, tour de mall.
Tour de Mall.
Kudemol.
Tour de Mall, e, francuski, francuski mall tak zwany. I się przejdziemy na szybko, na szybkościora, tak po prostu, bez zwalniania tempa, bo niekiedy trzeba, niekiedy trzeba przyspieszać i obejść to, bo może tam coś leży fajnego, nie? Mijamy zakazy, pędzimy przed siebie i nagrajmy piosenkę, Marek.
No, ja bym nagrał.
O, tam nawet coś było takiego, chwilę zaczepienia, chwila uwagi. Ojej, chwila uwagi, halo, halo. Tam coś było? Czy mi się wydawało? Czy to muł? Czy tam coś siedzi zakopane? Chyba puściło, ale, ale no tam też mam wrażenie, że coś tam może być jeszcze. Więc spróbujemy to otrzepać. O, coś, jakieś bąble lecą. Jakieś bąble lecą, stary. Ajajaj. Karamba. Dobra, podniesiemy na razie tak, bo wydaje mi się, że i tak może być dużo złomu na, na magnesie. Ej, coś jest. Coś jest. Coś jest większego.
O kurna.
Jest! Jest! Panie Marku!
<laughs> Nie, kolejny raz!
Nie! Kolejny raz! Panie! Chciałeś się poddać! Jest! Woo! Woo! Ej, jak coś, widzowie, to jest inna deska. Nie oszukujemy. Nie wrzucamy tej samej deski.
No, no widać.
Chociaż dalej to jest chyba...
Nie, to nie jest taka rybka jak tamta.
To, no, to jest jakieś bardziej... Ale dalej jakaś taka wąska chyba jest, nie? Czy, czy mi się wydaje? Nie znam się na deskach.
No jest taka, jest krótka. Chyba że to jest jakiś rozmiar dziecięcy.
Ale... Ale jest jakiś taki ma inny kształt. Ua! Kurde, cieszę się, wiesz? Fajnie, że coś większego jest, bo to daje punkty naszemu, naszej, naszej, naszemu województwu. Znaczy, nie, no nie naszemu, jeszcze go nie kupiliśmy.
No.
Jeszcze, ale powoli planujemy to. Odstawiamy na bok, bo coś jeszcze tu mamy. Wow. Wow. To jest plastik z metalem. Kompozyt tak zwany. Połączenie materiałów. Najgorsze jest to, że magnesem nie możemy wyciągnąć na przykład pięciozłotówki, albo dwuzłotówki, albo złotówki, bo to mają inne stopy.
Mm.
Ale wyobraź sobie, pięciozłotówkę, no to tylko mm, wykrywaczem byśmy musieli szukać.
Mhm.
Inaczej nie da rady, nie łapie się niestety. Marek, jest problem, bo chyba się zahaczyłem tutaj.
O! Lub o.
No, zahaczyłem się. Nie wiem, czy zauważyliście, ale się zahaczyłem. Ale coś...
Coś jest. Ej! Co?
Jest! Ciekawe! Stary, miałeś lampkę?
No?
Ja mam latarkę!
Co ty gadasz?
No nie, nie działa raczej. A, nie działa, bo nie ma baterii po prostu. No to nic dziwnego, że nie działa. Tak na pewno by działało.
Ukontentowany łowieniem. Ale ja mam jeszcze jedno pytanie do ciebie, Jakubie. Czy już jesteś w stanie powiedzieć, na którym miejscu województwo śląskie ląduje?
Nie, jeszcze nie. I muszę sobie zobaczyć listę.
Ja też.
Muszę sobie wszystko porównać. Zaczęło, zaczęło słabo, przyznam szczerze.
Mhm, mhm.
Znaczy, nie, może nie słabo. Nie imponująco, ale e, rozkręciło się. Rozkręciło się to na pewno. Porównamy sobie, ocenimy, pożyjemy, zobaczymy i no i tyle.
Dzień dobry Państwu, nadajemy do Was z Sosnowca. Ha! Mamy... Jaki? No, ocena, ocena Jakubie, ocena, ocena.
Ocena. Czas na ocenę. Przemyślałeś to już?
Ja przemyślałem, już jestem pewien. Ja jestem pewien swojej decyzji.
Ja mam jeden pomysł.
No.
Znaczy zastanawiam się nad dwoma pozycjami, ale chyba już, chyba już finalnie podjąłem decyzję.
Mhm. Ja też już podjąłem decyzję.
Okej, to na trzy?
Na trzy.
Czy na cztery? Czy, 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 trzy, cztery?
Trzy, cztery, będzie trzy, cztery i potem?
Na ry, a okej.
No, na ry.
Trzy, cztery, trzecie!
Trzy, cztery. Trzecie!
I szybkie moje wytłumaczenie.
No, wytłumacz.
Pod Karpackim było fajnie ten duży złom. I jakaś ta ciekawa moneta, która dalej nie wiem, czy, czy jest cokolwiek warta, czy nie, bo jej nie wyczyściliśmy, bo nie da się jej wyczyścić tak prosto. Ale tu jednak deskorolka, dużo monet, lampka do roweru, latarka i młotek.
No właśnie. No to już masz? No!
Panie.
No jest piątka.
Piątka.
Jest piątunia. No to od razu to bije, proszę Państwa, na, no, od razu to bije po prostu podkarpackie, no nie ma co dyskutować z tym.
Śląskie na podium.